Learner's Dictionary, Part 34.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Anybody. Do you live with anybody?
Do you live with anybody?
Mieszkasz z kimś? Jeszcze raz.
Do you live with anybody?
Do you live with anybody?
Mieszkasz z kimś?
Kolejny przykład.
Anybody. Does anybody have a pen I can borrow?
Does anybody have a pen I can borrow?
Czy ma ktoś długopis, który mogłabym pożyczyć? Jeszcze raz.
Does anybody have a pen I can borrow?
Does anybody have a pen I can borrow?
Czy ma ktoś długopis, który mogłabym pożyczyć?
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, czy ktoś o tym jeszcze wie? Jeszcze raz powtórzę zdanie, czy ktoś o tym jeszcze wie?
Does anybody else know about this? Does anyone else know about this? Does anybody else know about this? Does anyone else know about this?
Does anybody else know about this? Does anyone else know about this? Does anybody else know about this? Does anyone else know about this?
Zwróć uwagę na zdanie Do you live with anybody, które jest wyrażone w trybie pytającym interrogative mood. Dlatego użyliśmy tutaj operatora do. W trzeciej osobie liczby pojedynczej byłoby to does.
Hey! Anybody here? Can I help you? Call ambulance.